Cześć, witaj w kolejnym odcinku kursu podstawowego .NET. Dzisiaj zajmiemy się kolejną metodą rozszerzenia LINQ, czyli metoda First. Znalezienie pierwszego elementu, który spełnia jakieś kryteria. Przygotowałem tu taką kolekcję użytkowników, wykorzystałem tutaj takie modele, które mieliśmy już wcześniej definiowane, na przykład user DTO i z tego usera skorzystałem, stworzyłem kolekcję userów. Mamy trzech userów, każdy ma jakieś tam imię podane, czyli John, Peter, Robert. No i teraz mamy takie zadanie, chcemy znaleźć tylko, daj nam pierwszego użytkownika, który ma w swoim name, w swoim imieniu literkę E. Czyli wtedy robimy var users równa się with e równa się users first i mamy metodę first. I teraz musimy podać, jak nie podamy niczego, dostaniemy po prostu pierwszy element z tej kolekcji, czyli to będzie John. Może pokażmy to najpierw. So, write line, to będzie first, po prostu nazwiemy to. OK, i widzimy, że mamy pierwszego z kolekcji. Już mieliśmy takie rzeczy, jest to John, ale my teraz chcemy pierwszego, który spełnia jakieś kryteria, czyli nie, to jest pierwszy, powiedzmy sobie to damy jako przykład, a my chcemy teraz takiego, który first with E litera, czyli weź dla każdego użytkownika, możemy to tak trzymać, dla każdego użytkownika z tej kolekcji, gdzie U to jest ten użytkownik, jego name, który contains literę E. Możemy małą E napisać. Okay. Albo jak chcemy sprawdzać bez względu na wielkość litery, no to musimy ten name zamienić na małe litery, czyli to lower i wtedy name zostanie zamieniony na małe i sprawdzamy, czy w tym name z małych liter jest po prostu literka E. No i teraz zobaczmy first with E letter. No i zobaczmy, co znalazł. No i pierwsza osoba to jest Peter, czyli mamy Peter. A teraz wyobraźmy sobie, wpiszmy tu literkę X, czyli znajdź nam, daj pierwszego, który ma X. No i mamy teraz problem, że nie ma takiego użytkownika i nie jesteśmy w stanie takiego znaleźć. Czyli metoda first, kiedy piszemy metodę first, to zakładamy, że będzie taka osoba, której szukamy. Na przykład chcemy szukać pierwszego z konkretnym ID, na przykład w bazie danych, unikalnym i wiadomo, że taki jest. Ale jak podamy błędne ID, albo się pomylimy, albo zostanie on w tym czasie usunięty, zanim my wyjmiemy coś z bazy danych, w tym momencie po prostu rzuca ta metoda wyjątek. Musimy o tym pamiętać, że jeśli nie znajdziemy tego pierwszego z takimi warunkami, rzucany zostaje wyjątek, no i musimy go gdzieś wyżej złapać. Ale możemy zrobić tak, że damy tutaj FirstOrDefault i w tym momencie domyślna wartość dla obiektu to będzie null, czyli w tej chwili jeśli nie znajdziemy takiej osoby, no to jest null, jest to niewidoczne, ale możemy zrobić takie coś. If first with e null, Found. I teraz widzimy, że kiedy używamy FirstOrDefault, mamy kontrolę nad tym, czyli nie rzucamy wyjątku najprościej mówiąc. My sami musimy to tutaj obsłużyć albo zakładamy, że wtedy będziemy mieli tego nulla. Czyli widzimy not found, a jak mamy E na przykład literkę, no to widzimy pierwszą osobę z literką E w imieniu, czyli widzimy Peter. Także w ten sposób to my decydujemy, czyli albo dla nas wyjątek jest OK, ponieważ na przykład szukamy użytkownika o konkretnym ID, jeśli mamy złe ID, no nie możemy dalej procedować, nie możemy dalej wykonywać kodu, po prostu rzucamy wyjątek, ale jeśli mamy taką sytuację, że zakładamy, że możemy czegoś nie znaleźć o tym warunku w tej kolekcji i chcemy to jakoś obsłużyć, czyli dalej wykonuje się kod na naszych zasadach, no to wtedy korzystamy z tego FirstOrDefault i sprawdzamy sobie, czy się udało go znaleźć, czy nie udało. Także to tyle, jeśli chodzi o metodę first. To wszystko w tym odcinku. Dzięki, że obejrzałeś lekcję do końca. Zapraszam Cię do zasubskrybowania kanału Szkoła Programowania COM. To wszystko na dzisiaj. Serdecznie pozdrawiam. Cześć.
Pod filmem znajdziesz link do kodów źródłowych, które zostały użyte w tym odcinku. Spróbuj swoich sił samodzielnie w Visual Studio. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o programowaniu, to zapraszam do następnego filmu.